No.
Dobra, ja chciałbym punkt szczęścia. W takim wypadku.
Rzucaj.
No nie, no kurwa. A jak ten koleś sobie radzi, który jest ze mną?
Zobaczmy. Też nie bardzo.
A pozostałych czterech?
To oni wybiegają dopiero z knajpy.
Aha, no dobra, no to biegniemy dalej. Może będzie następna okazja.
No facet przeskoczył przez jakiś płot i dystans między wami się zupełnie zwiększa.
No dobra, no to jedziemy.
Też przeskakujecie przez płota.
No.
No i teraz poproszę test na awareness, ale minus 10.
Awareness minus 10. No i kurwa teraz jest. No.
Mhm. No to widzisz coś takiego. Jest przed tobą, tam po drugiej stronie tego płotu jest ulica i kawałek ryneczku, gdzie po prostu chmara ludzi.
Mhm.
Nie tak znowuż tłum, ale jest chmara ludzi. Zaś <clears throat> po drugiej stronie płotu dostrzegasz, dokładnie jak wiesz, przechyliłeś się i spojrzałeś, że jest tam jakiś mały kanisterek i coś mryga na czerwono.
Job twoju mać. Mhm.
Co robisz?
Da się to jakoś szybko obejść?
No odskakujesz, czy wchodzisz na to?
Ale to zaraz wybuchnie?
No, mryga czerwone światełko.
Odskakuje.
Do tyłu.
Mhm.
No dobra. Odskakujesz do tyłu. I w tym momencie, dokładnie z jakieś 2 sekundy, to mryganie i ten ti, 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 ti też zrobiło się o wiele szybsze. No i łup. Wiesz, chmara, drzask, dym w niebiosa poszedł, pełno czerwieni. Ty się z ręką zasłoniłeś, żeby ci te drzazgi przez przypadek oka nie wybiły.
Mhm.
Wiesz, w twoim mundurze skończyło kilka kawałków drewna, ale nie w ciele, na szczęście. Tylko tak narosiło. No i widzisz przed sobą pożogę. Znowu ludzie w panice. Co się kurwa dzieje?
No to w długą dalej, ruchy, kurwa, coś mi się tutaj coraz mniej to podoba.
Biegniesz dalej, ale już tego człowieka nie spostrzegasz.
Wybiegasz po prostu przez te zgliszcza i dostrzegasz, że mnóstwo ludzi odzianych w podobny sposób ucieka w podobny sposób w każdym możliwym kierunku.
Dobra. Okej, rozumiem. Ale te wybuchy, coś mi się wydaje chyba, że one uprawniają mnie do przejęcia, do wprowadzenia stanu wyjątkowego w mieście. Czy nie bardzo?
No, w zasadzie. Jakbyś to odpowiednio wytłumaczył, że to mógł być sabotaż.
No dobra, no to <clears throat> zbieram tych ludzi. Nie wiesz, bardzo im dziękuję za pomoc. Wiesz, sprawa wyszła jak wyszła, niestety się nie udało.
Mhm.
Ale dzięki jego akcji już mam następny pomysł na niego. Jak go kurwa dorwać, mu skuć mordę. Ale teraz to się na skuciu mordy już nie skończy.
Mhm.
Teraz będzie mi musiał asystować Adeptus Mechanicus podczas przesłuchania ze względu na ewentualne obrażenia wewnętrzne.
Mhm.
Żeby w pewnym momencie mógł przerwać to, co ja robię. A zresztą to Adeptus Mechanicus nie rusza.
No więc tak. Z takim bardzo pozytywnym wnioskiem kierujesz się do tych reszty ludzi, z czego jeden schodzi właśnie po schodkach
Mhm. Mhm.
z tego burdelu, a jakieś tam ładnie ubrane dziewuchy wybiegają w popłochu z innych pokojów,
Mhm. Mhm.
po czym tamten facet niesie nieśmiertelnik.
Mhm. Czyj?
Rzuca ci ten nieśmiertelnik.
No patrzę.
Już nie musisz go szukać. No i
Coś mi się wydaje, że to było ukartowane. Po chuj by tam ktoś spierdalał.
słuchaj, tam na górze leży przypalona głowa Jarvisa. Oderwana od części jego tułowia, nogi się spopieliły, a ręka tkwi w sąsiednich drzwiach.
Mhm. Dobra, słuchaj, bierzcie panowie, znajdźcie dziewczyny, które tutaj w tym pokoju urzędowały, tą całą Klaudię, chcę z nimi porozmawiać. A poza tym coś mi się wydaje, że zaraz chyba wprowadzimy tutaj stan wyjątkowy, bo mi to coraz gorzej śmierdzi.
Właśnie z tego, co się dowiedziałeś, to Klaudia zginęła też w tym zamachu.
Jakąś przyjaciółkę Klaudii, kurwa, ktoś ją musiał znać. Ludzie mają przyjaciół.
Tak, znajdzie się. Przyjaciółek miała, no wiesz, z tych dziewczyn tutaj kilka.
No to wiesz, ja jej proszę te dziewczyny o rozmowę.
One są w takim szoku, jak się dowiedziały, że trzęsą jej się dłonie im, one ryczą i w ogóle są w amoku i nie wiedzą, co się dzieje.
Dobra. Panowie, wy dwaj, nie wskazuję na nich, weźcie je do kliniki tutejszej. Niech oni tam je uspokoją, a jutro z nimi porozmawiam. Pilnujcie ich jak oka w głowie. Podeślę wam jeszcze może ze dwóch ludzi, żeby wam broń dali.
Mhm.
Pilnujcie ich, bo chcę z nimi porozmawiać. A jutro jeszcze będę musiał sobie z burmistrzem porozmawiać. To jeszcze przy okazji obecności kapitana. Dobrze, panowie, bardzo wam dziękuję za pomoc. Nie? Wiesz, podaję każdemu rękę. Szkoda, że się nie udało tego zrobić inaczej. Szkoda, że ludzie musieli cywile zginąć. No ale niestety.
Mm.
Coś. I wiesz, mi tak tutaj coraz bardziej kurwa to nie gra. Coraz bardziej mi to nie gra. Tutaj to wszystko do siebie nie pasuje. Wiesz, i idąc, wiesz, jak jestem z tymi dwoma gwardzistami, idę, wracam do bazy, do tego posterunku, to wiesz, to im jeszcze raz dziękuję, wiesz, tam oni dostają jakąś tam drobną wypłatę za tą pomoc, nie?
Mhm.
Kilkanaście kronów. Tamtym dwóm też i wysyłam tam gońców z bronią, żeby im dostarczyli broni pancerza, bo muszą tego po prostu przypilnować.
Mhm.
I wbijam się do kapitana.
Kapitan został o wszystkim poinformowany. No i widać, że jest załamany, bo kurde, zamach bombowy w mieście. O kurde, no.
Panie kapitanie, ja powiem krótko. To nie gra. Wszystko to do siebie nie pasuje. Orkowie, jakiś człowiek sabotuje, gościu robi burdel. Nie, to nie, to... Orkowie są tylko czyimś narzędziem. A mi się wydaje, że niestety wiem czyim.
Hmm.
Jutro, jeszcze dzisiaj damy sobie spokój z tym. Jutro wydaje mi się, że mamy pewne uzasadnione przesłanki, by wszcząć, by rozpocząć stan wyjątkowy, godzinę policyjną. A poza tym, czy mógłbym dostać łączność z panem pułkownikiem?
Powinna się znaleźć. Słuchajcie, podejdźcie tutaj. No i wiesz, zapraszasz cię do takiej prywatnej radiostacji.
No podchodzę. Mhm.
Wiesz, tam wkręca jakieś odpowiednie desygnaty, tak? Te różne tam rzeczy. Następuje jakieś połączenie. Faktycznie jest już noc zapada powoli, jest po zmierzchu, więc tak, no jest nawiązane połączenie z... Albo poczekaj, muszę zrestartować tego.
Mhm.